La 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 la! Kto to ty ma? Kamyk ma. Dwa toty. B J też ma toty. A ja co mam? Ja mam złotego krasnala, z którym dzisiaj otwieramy kolejne paczki, bo do zdobycia właśnie pomocnicy toty jest De Bruyne, Joshua Kimmich i Bruno Fernandes.
Yes! Bruno! Bruno! Bruno!
Dzisiaj trafiamy właśnie jednego z nich. Jak nie w paczkach, to postaramy się to zrobić w drafcie. Zapraszam na ten odcinek. Aha, zapomniałem powiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę, bo to jest niezwykle ważne. Dziękuję. Lecimy. Sponsorem kanału jest Betclic, legalny bookmacher ze specjalną ofertą i konkursami dla pełnoletnich widzów kanału. Link w opisie. Przepraszam Państwa bardzo, troszeczkę się nie wyspałem, bo grałem w naszą ulubioną grę, żeby właśnie sobie dzisiaj nagrać odcineczek. Mamy tutaj przygotowanych kilkanaście paczek, ostatnio było trzydzieści, teraz jest dwadzieścia, a dlaczego nie?
No, jakieś pytanie jeszcze?
Na początek te złote paczki. Złoty krasnal, złote paczki. Przypadek. Tutaj nie ma przypadków na tym kanale, moi drodzy Państwo, no chyba że się nie zauważa Neymara, tak jak w ostatnim odcinku. Gdzieś ty był, mi powiedz? Jakim cudem ja mam <laughs> Neymara i skąd ja go mam? No. Ej, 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 ej. Dini to jest ten... Nieładnie, tak nieładnie. Trzeba mieć kulturkę na boisku. Adrian Mierzejewski. Jeszcze jedna złota paczka zwykła, taka najzwyklejsza. Później już te bardziej niezwykłe i później już w ogóle te super niesamowite paczki. Oros co? Oros co? Moi drodzy Państwo, czuję w kościach, że to będzie niesamowite otwieranie paczek. My dopiero zaczęliśmy, a zobaczcie, ile już się wydarzyło. Uuu, proszę, proszę. Holandia, środkowy obrońca. Mhm, mhm. Nie, niektórzy mają dwie karty toty, a ja ha, trafiłem dwie karty Champions League w jednej paczce. I co? Zobaczmy. Tu, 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 tu. Yy. A tym razem me. Są pomocnicy, to przecież otwieramy paczkę rzadki pomocnik osiemdziesiąt dwa plus. Karta toty. Weź no tam wyjdź. Nie będzie walkoutu nawet, no to jest, jestem niepocieszony. No on też jest widać niepocieszony. Proszę bardzo, złota paczka zawodników premium. A zaraz do gry wkracza Krasnal. Ach, Dimitri Payet. A słyszeliście, że... <laughs> Proszę bardzo, mega paczka rzadkich kart i tę paczkę otwiera nikt inny, jak dobrze wam już znany nasz przyjaciel Złoty Krasnal. Popatrzmy razem, kogo my tam trafiamy. Zobaczmy, zobaczmy, zobaczmy. Nie będzie walkoutu. Krasnalku. To jest Celta Vigo, Aspas, Iago Aspas. La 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 la. Kto to ty ma? Ja też chcę to ty, też chcę to ty. Mm, mm. Nic z tych rzeczy. Ten dropik chyba troszkę osłabiony teraz jest. Mesut Özil, który zamienił Arsenal na Fenerbahce. Ale tu jeszcze jest w Arsenalu. No i co? Potężny pack opening? Jak tak, to dajcie znać w komentarzu, że potężny. A tymczasem złota paczka rzadkich kart. dwanaście kart, dwanaście złotych, dwanaście rzadkich. A wśród nich?
Gdzie te walkouty są, moi drodzy? Serb, środkowy napastnik Ajax Amsterdam, Tadeusz. Weź no tam wajchę przełóż, dropa podkręć i to ty mi tu daj. Uuu. A co to, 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 żeton draftu za free, czyli toty będą trafiane. Jak nie w paczkach, to w drafcie na bank. Dwóch rzadkich piłkarzy. Proszę bardzo. Następna paczka. Długo myśli. Czyżby Tadeusz tam coś pozmieniał? Moi drodzy państwo, jestem przygotowany. Ale na co jestem przygotowany? Piotr Zieliński! Uwaga, uwaga, rzadki piłkarz siedemdziesiąt pięć plus. No jakby z takiej paczki wypadł toty. Ale nie. Takie rzeczy się zdarzają, ale nie mnie. Dobrawka i trafiłem ikonę, moi drodzy państwo. Rzadki piłkarz siedemdziesiąt pięć plus. Dawaj, dawaj, robimy to. Zobacz, zobacz na to. Zobacz na to, co tu się dzieje. Albo nie patrz. Ja bym chciał na przykład toty. A wy? Kto trafił toty? Proszę mi się tu przyznawać w komentarzach. Raz, dwa, trzy. Tammy Abraham. Strzelec hat-tricka chyba, co? <laughs> A w ogóle to Werner chyba podszedł do karnego i nie trafił. Chłop się umie przełamać. Paczkę z obrońcami zostawiamy na toty obrońców, a mega paczkę rzadkich kart otwieramy właśnie teraz. Moi drodzy państwo, to będzie przynajmniej na tę chwilę ostatnia paczka w dzisiejszym odcinku, bo za chwilę przechodzimy do draftu, a tymczasem nie ma nawet walkoutu. Um titi, um tata. osiem trzy. No cóż, mieliśmy trafić toty, w paczkach się nie udało, ale w paczce trafiliśmy żeton draftu. Także przejdźmy, zróbmy ten draft. A zaczynamy od Cristiano Ronaldo. Lecimy po toty, po zwycięstwo, po chwałę. Tu, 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 tu. To żeśmy polecieli, powiem wam. No dobra, weźmy tego Sané. A koło Sané Joshua Kimmich idealnie by nam tutaj siadł. Także... Także go tu nie ma oczywiście, no bo po co? Van den Beek. No i czemu tu nie ma Bruno Fernandesa za niego? jedenastu wybranych. To ty jak nie było, tak nie ma. Moi drodzy państwo, ostatnia piątka zawodników, ostatnie pięć szans na to, żeby w tym odcinku trafić kartę Toty. Jak nie tu, to gdzie? Jak nie tu, to gdzie? No i prawie Toty, bo to jest Traore, ale ułóżmy jeszcze jeden draft. Puh! Za końcy, moi drodzy państwo, bo mnie stać. A co? Zobaczmy, żeby było dużo pomocników. cztery, trzy, dwa, jeden. To ty teraz właśnie tutaj. Ajajajajajajaj. A na środku Kylian Mbappé. Zobaczmy, może tutaj będzie zawodnik Toty? No chyba nie. No i co? Zaczęliśmy potężnie. Neymar, Mbappé, Salah. A im niżej, tym tak sobie i w ogóle zgranie nie ma. Lecimy. Ja wierzę, że to się tutaj może wydarzyć.
No czemu wy mi dajecie Bruno Fernandesa takiego, jak ja chcę Bruno Fernandesa Toty? Henderson. Kimmich też tam był. No kurde. Takie karty też w ogóle wypadają w drafcie? To ja takie karty mi wypadają, a toty mi nie wypada? To ty, to ty, to ty. Falcao mi dają. Fajnie jest, fajnie. Draft z toty? Mhm, mhm, super, super. Nie. Nie ma draftu z toty. Lecimy. Kolejny draft. Moi drodzy Państwo, do trzech razy sztuka, bo już nie mam więcej końców, także spróbujmy. Zróbmy to. Karty Toty, De Bruyne, Bruno Fernandes, Joshua Kimmich. Gdzie wy jesteście? Znowu Cristiano Ronaldo. Dobra, od razu lecimy po Toty. Chodźcie, Toty! Toty! Środkowy pomocnik. Proszę bardzo, witam, kartę Toty. No Thiago był przymierzany do Toty, także można powiedzieć, że prawie. Moi drodzy Państwo, my się nie poddajemy. Pięciu zawodników do końca. Gdzie jest Toty? Gdzie jest Toty? Dumfries też krzyczy, gdzie jest Toty? Ostatni zawodnik do wyboru, moi drodzy Państwo. Jak nie tu, to nie będzie na razie już. Ale jest zawodnik kolejny Manchester United, Wan Bissaka. No to jest mhm, pięciu zawodników Manchester United i żaden z nich to nie Bruno Fernandes. Ale jeszcze mamy paczki, moi drodzy Państwo. Za te drafty, co żeśmy przegrywali, wychodzili i w ogóle to srebrna paczka na początek. Patrzcie. Ceylan, pomocnik Toty w złotej paczce. Ja nie widzę problemu, mamy na to cztery próby. Proszę. Wszystko jest możliwe. Wszystko się może zdarzyć. Bo dlaczego nie? Oho, będzie walkout. Nie będzie karty Toty. Francja. Napastnik. No i co? Złota paczka leci? Myśleliście, że co, nie będzie już nic, że to już koniec po tych draftach. A jednak. No cóż, dzisiaj nie trafiłem karty Toty, nie pominąłem też żadnego dobrego zawodnika. Mam przynajmniej taką nadzieję, ej, sprawdźmy, bo w sumie to lepiej sprawdzić, <laughs> żeby nie było, ale wydaje mi się, że no chyba nikogo dobrego raczej nie było, bo tam już starałem się na to patrzeć dokładnie. Oczywiście troszeczkę nas strollował ten Francuz, napastnik, Arrere. Jak widzicie po nazwie składu, tu nikogo nie ma. Karty Toty nie było w tym odcinku. I na dziś ode mnie to wszystko. Dzięki. Karty Toty życzę. Cześć!